Hejka, tu Sarenka, nareszcie jest wiosna. Słońce świeci, kwiatki rosną. Pójdę z Wiktorkiem na spacer i zrobimy sobie piknik. Chyba nam się trochę pogoda popsuła. Wikuś, chyba nic z naszego pikniku, bo jest zimno i mokro.
Ja chcę piknik.
Zaraz zamarznę. Wikuś, zrób z tym coś.
Nie ma sprawy.
Wikuś, szybko.
Pokus, pokus.
Wow! Dzięki, Wiktor, to jest przepięknie. Tylko fajniej by było, gdyby tu były jakieś zwierzaki.
Pokus, pokus, pyk.
To jest Chi Chi Love! Dzięki, Wikuś! To są śliczne pieski Chihuahua w pięknej torebce. Można je wszędzie zabrać ze sobą. To są bardzo modne i stylowe pieski. Zobaczcie, jakie mają ładne kokardki. Takie same jak ich torebka. Odpakujmy je! Proszę, to dla ciebie. Oj! A to będzie dla mnie.
To mamy? Dzięki, Saruś.
Proszę. Zobacz, Wiktorku, jakie one mają wierne spojrzenie. I są miękkie w dotyku. Z modnymi dodatkami jak torebka. Będę je mogła zabrać na zakupy.
Dobry piesek.
O, nasze pieski są chyba głodne. Pora na piknik.
Ale mały pokus, pokus, psi.
Wow, ale fajnie, Wikuś. Smacznego, pieski, a my też sobie tutaj coś zjemy. Mamy tutaj truskawki, gruszki czy jabłuszka, marchewki i pianki. Moje ulubione. Miau. Zrobimy sobie teraz piknik challenge. Zasłonię oczy i spróbuję zgadnąć, co zjadłam. A jeśli 4 razy zgadnę, wygrywam. Którą chcesz, Wikuś?
Tom.
Dobra. Runda pierwsza.
Co to jest?
Truskawka.
Brawo, 1 punkt.
Marchewka.
Brawo, 2 punkty.
Pianka.
Brawo, 3 punkty. Brawo, brawo.
I ostatnia rzecz.
Co to jest, Sara?
Gruszka.
Brawo, 4 punkty. Brawo, wygrałaś! Teraz ja.
<laughs> Pokaż je. O Maja. <laughs> Miałeś na odwrót. Tak lepiej. Runda pierwsza. Zamknij oczy. <laughs> Co to?
Bianka.
Brawo, 1 punkt. Runda druga. Co to?
Jabłko.
Tak, brawo, 2 punkty. Runda trzecia. Co to?
Myszawka.
Brawo, 3 punkty. Został ci tylko jeden. No to ostatnia runda. <laughs> Powiedz, co to jest.
Chlebek.
Brawo, masz zeza. <laughs> Mamy remis. <laughs> Jak wyglądam? Czekaj. A ty jak byś wyglądał w tym? Czekaj. Oh my. Teraz czas na nasze pieski. Brawo, piesku. Ale bosko wygląda. Mój piesek chyba był bardzo głodny. Pieski Chi Chi Love poza supermodnymi ubrankami i torebkami wprowadzają modę na pomaganie. Pieski Chi Chi Love zorganizowały konkurs. Trzeba sobie zrobić zdjęcie ze swoim pupilem i wysłać na konkurs. Pod moim filmikiem zostawię Wam link. Za każde zgłoszenie Chi Chi Love wyślą karmę dla zwierząt. Dla schroniska szczeniąt Judyta. Koniecznie weźcie w nim udział. Pomóżmy tym biednym pieskom. Pieski Chi Chi Love są super modne. Stwórzmy razem modę na Chi Chi Love i na pomaganie. Zrobimy mnóstwo fotek, żeby pieski miały dużo jedzenia. Wyślę zdjęcie z moim pieskiem. Chodźmy.